Winny, niewinny. Odcinek ten zatytułowałem Winny, niewinny. Do pewnego stopnia jest to związane z ostatnimi informacjami o jednym znanym zakonniku, wobec którego prowadzone są wyjaśnienia odnośnie jego zachowań z przeszłości wobec kobiet. Ale nie tylko z tego powodu. W tym samym czasie czytałem słowa z księgi Joela. Tłumy, tłumy w dolinie wyroku. I gdy przeczytałem te słowa z księgi Joela, ogarnęło mnie przerażenie. Co z nami ludźmi dzieje się? A przecież Bóg już dawno nas ostrzegał, a my jak te świnie biegniemy bez rozumu na urwisko. To, co czytam w mediach społecznościowych, słyszę w telewizji, rozmawiam z ludźmi, jest zatrważające. I też obserwując swoje postępowanie, widzę wiele złych nawyków, złych wyborów, ocen, wypowiedzi. Krótko mówiąc, grzechu. Tak, to grzech. Jak ten wąż owija nasze dusze, a my poddajemy się, będąc przekonani w swoim mniemaniu, że jestem jedynym sprawiedliwym. A Bóg co widzi? Tłumy, tłumy w dolinie wyroku. Tak jak mówiłem, ostatnio słyszałem o jednym zakonniku, że jakoby miał niewłaściwie zachowywać się <clears throat> wobec kobiet. Jego zakon zawiesił go w czynnościach kapłańskich do wyjaśnienia sprawy. A był tak lubianym człowiekiem. Wszystkie drzwi zwykłych ludzi i możnowładców tego świata otwierały się przed nim, odpowiadając na jego potrzeby związane z działalnością, której poświęcił całe życie. I nagle w momencie wszystko się zawaliło. Mimo że nikt z nas nie zna prawdy, nie posiada wiedzy Boga, to pojawiające się wypowiedzi w mediach na jego temat są porażające. I co gorsza, często są to osoby wierzące, katolicy, którzy znają przypowieści o belce i drzazdze, o jawnogrzesznicy, w końcu słowa Jezusa: nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Tłumy, tłumy w dolinie wyroku. Spośród wielu wypowiedzi zaskoczyła mnie jedna, cytuję. Krzysztofie, won z Polski. Wypowiedź katolika, a przy tym mówi, że działa zgodnie z zasadą zawsze mówić prawdę w oczy. Po pierwsze pomyłka, ten zakonnik nie ma na imię Krzysztof. Dlatego tę wypowiedź zacytowałem. Skąd tyle nienawiści? Dzisiaj jak powiesz do psa won, to możesz mieć na karku obrońców zwierząt. A tu tak do człowieka? Do dziecka Bożego, grzesznego, ale dziecka Bożego. Zawsze mówię prawdę w oczy. Co to znaczy? Skąd znasz prawdę? Prawdę zna tylko Bóg. Mówi się też, że każdy ma własną prawdę, jak własną, i tu małe niedopowiedzenie. I nie jest moim celem osądzanie tej osoby, bo sam jestem grzesznikiem i nie rzuciłbym kamieniem w tę osobę. Po prostu żal mi tej osoby. Pragnę uzmysłowić sobie i tobie, jak szybko zmieniają się nasze poglądy, spojrzenia, jak łatwo wchodzimy w tłum i idziemy razem z nim. A zmienić swoje zdanie, swoją prawdę trudno. Tłumy, tłumy w dolinie wyroku. Dlaczego nieustannie ciągnie nas do tej doliny wyroku? A może tak się stać, że ja lub ty trafimy do tej doliny, a ten zakonnik nie. Tego nie wiemy, to wie tylko Bóg. A my sami robimy z siebie sędziów wielu ludzi. Przez pryzmat swojego umysłu, swojej posiadanej wiedzy. Komu to służy? Chcę być sprawiedliwy? Czy nie prościej byłoby ochronić siebie przed doliną wyroku i pomodlić się za tę czy inną osobę? Nieważne, ile zła według mnie uczyniła. I zamknąć usta. I zatrzymać rękę przed pisaniem różnych postów, aby dodatkowo przez grzech domniemany lub prawdziwy innej osoby nie ściągnąć na siebie wyroku potępienia. Tłumy, tłumy w dolinie wyroku. Trwajmy w zaufaniu Bogu, aby nas jeszcze coś gorszego nie spotkało i czyńmy, co jest możliwe, co jest w naszej mocy, aby prostować swoje ścieżki i ufać, że nad wszystkim czuwa Bóg. Amen.